Witajcie, witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym odcinku z wojny, raport Ukrainy. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy drugiego października a piątego października i nim przejdziemy do raportu, wielka prośba do Was o wsparcie. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Możecie też zostać patronem, patronką i wspierać mnie w też w inny sposób. Dla mnie cała przyjemność, że mm, mogę tworzyć materiały dla Was jeszcze bardziej przy Waszym jeszcze większym wsparciu. Za co tak naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, przejdźmy na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy, słuchajcie, i dzisiaj możemy już powiedzieć, że pomalutku nadciąga pora deszczowa. Generał Błoto się zbliża. Później przyjdzie generał Mróz. Natomiast no, ustąpią troszeczkę ciężki, ciężkie walki z użyciem ciężkiego sprzętu. Może ciężkie walki będą, natomiast będzie ograniczony dostęp do ciężkiego sprzętu, przynajmniej przez te spota jesienne. Natomiast no, trzeba mieć na uwadze to, że jedna i druga strona y, będzie miała mały paraliż. Ten paraliż odbije się też na logistyce, bo wiadomo, że też będzie problem tutaj z, dotycie, z dotarciem sprzętu, czy to po jednej, czy też po drugiej stronie frontu, bo to ma znaczenie. Oczywiście strona atakująca będzie miała większy problem z racji tego, że te natarcia, które mimo wszystko wspiera ciężkim sprzętem, no ciężko będzie wykorzystać ciężki sprzęt, jak ten sprzęt będzie miał problemy z ruchliwością na, na polach walki czy na polach bitew. Mamy też informację o tym i pomalutku tutaj możemy też zasugerować się takim małym podsumowaniem, co Rosjanie zrobili. Ja się tutaj posłużę tym, co napisał major Fiszer na łamach Polityki, bo to też można powiedzieć, że zebrał pewne informacje, które też pojawiły się na X-ie i te, info, i te informacje na X-ie też widziałem, łącznie z mapką, o, którą, o której tutaj wspomina. I jak się okazuje, przez cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok Rosjanie Zdobyli, bo trzeba to powiedzieć, osiągnęli sukces. Oczywiście można byłoby powiedzieć, że kilkakrotnie udało im się odnieść sukces taktyczny, czy na poziomie taktycznym z rozwinięciem, nawet stricte, mógłbym nawet powiedzieć operacyjnym. Nie udało się przełamać frontu, chociaż było kilka razy bardzo blisko. Natomiast co Rosjanie udało się, co Rosjanom udało się od pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego do pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego osiągnąć? I osiągnęli to, co osiągnęli, czyli wbili się głębokim klinem na głębokość trzydziestu kilometrów, o szerokości też trzydziestu do czterdziestu kilometrów, osiągając miasteczko Awdiwka oraz przedpola Pokrowska. Co można tutaj powiedzieć, to to, że zdobyli Awdiwkę po bardzo ciężkich walkach, yy, zamienioną w twierdzę, bardzo blisko Doniecka, więc wyeliminowali problem Doniecka i trzeba też o tym powiedzieć. Udało im się podejść Pokrow-, Pokrowsk, co ma ogromne znaczenie jako wyeliminowanie węzła logistycznego dla strony ukraińskiej i odsunięcie zagrożenia od Doniecka na odległość dwudziestu do trzydziestu kilometrów. Bo to pamiętajmy, że też ten natarcie w Donbasie ma też pokrycie i w rejonie Marinki, i też na przykład Wuhledaru. Właśnie do tego Wuhledaru też dojdziemy. Na południe mamy też pas o szerokości trzydziestu kilometrów, gdzie posunęli się od pięciu do dziesięciu kilometrów, zdobywając Wuhledar, Marinkę, Nowomichajówkę. I tutaj mają sukces w postaci samej Marinki, czy też dotarcia pod Kurachowe, bo o tym też nie możemy zapomnieć. Kurachowe było też węzłem logistycznym, węzłem hubem takim logistycznym dla strony ukraińskiej. To miasto też zostało wyeliminowane jako hub. Przesunięto granicę zdecydowanie na zachód. Mamy też sukces rosyjski na odcinku Dońca, gdzie tutaj udało im się przesunąć troszeczkę front w kierunku od południa szczególnie, znaczy Dońca, może bym powiedział Dońca, ale chodzi mi o odcinek siewierski. Tutaj przesunęli się od strony południowej w kierunku Siewierska o kilka kilometrów. Mamy też sukces w, w rejonie Kupiańska, gdzie udało się Rosjanom przesunąć pięć, dziesięć, no może piętnaście maksymalnie kilometrów w rejonie Piszczanego, grożąc rozerwaniem ukraińskiego przyczółku na dwa odrębne zgrupowania. Mamy też sukces, częściowy sukces, stworzenie tak zwanej strefy zaporowej dla strony rosyjskiej na kierunku charkowskim, gdzie udało się stronie rosyjskiej wedrzeć na kilka kilometrów, maksymalnie dziewięć kilometrów w pozycje ukraińskie. Tutaj no, sukces mógłby być większy, natomiast okazało się, że bardzo sprawnie przeprowadzono operację wsparcia tego odcinka przez pododdziały znajdujące się w rezerwie operacyjnej, taktycznej rosyjskich, ukraińskich jednostek czy zgrupowań. Tutaj widać było, że plan był dość mocno przygotowany, może bym powiedział przygotowany, jak był ćwiczony, bo to było bardzo szybko widać, jak były te jednostki dyslokowane w dany rejon. No i oczywiście mamy też porażkę rosyjską stricte, jeżeli chodzi o odcinek kurski, tutaj wdarcie się dość głęboko strony ukraińskiej, gdzie do tej pory nie wiadomo, jakie były cele tak naprawdę. Nie, znaczy, częściowo o tych celach mówił generał Syrski i tutaj prezydent, natomiast może włączmy sobie troszeczkę myślenie i, i nie, nie, nie dajmy sobie tutaj wmawiać o, o przyszłej operacji w rejonie Sum, czy też wyprzedzającym uderzeniu, czy też tutaj pewnych działań, które miały miejsce, czy były mówione dość, dość wyraźnie na łamach telewizji, radia, czy też i, i, i innych źródeł informacji. Tak by się to kształtowało. Oczywiście mamy jeszcze październik, listopad, grudzień, trzy miesiące do końca roku. No, pamiętajmy, że wszystko zależy od tego, jak będzie pogoda wyglądała na Ukrainie. Obie strony są zmęczone. No, pamiętajmy, że Rosjanie atakowali przez cały rok na różnych odcinkach. Mamy tu jeszcze jeden sektor, o którym zapomniałem, bo przecież zapomniałem powiedzieć o odcinku Robotyny, tam niewielki sukces, odbicie też Robotyny, czy zajęcie, okupacja Robotyny, może tak, ponownie. Oraz rejon Bachmutu, tutaj podejście pod Czasiw Jar, to jest około siedmiu do ośmiu kilometrów, w zależności od, od, od jakiego odcinka, i przesunięcie tego frontu na zachód w, czasu, w rejon Czasiw Jaru. Więc sukcesy Rosjanie mają, natomiast nie są to sukcesy, które przy ilości zaangażowanego sprzętu oraz ilości żołnierzy, no, pozwoliłoby stronie rosyjskiej na powalenie Ukrainy. Oczywiście Ukraina też poniosła dość duże straty, bo nie możemy też o tym mówić. Też jednym z celów rosyjskich było wyeliminowanie sił ukraińskich. Te brygady ukraińskie, niektóre, które niosły tutaj główny ciężar obrony na danych kierunkach, oczywiście też poniosły straty i o tym też można mówić i o tym wypada mówić, bo pamiętajmy, że takie straty w czterdziestej siódmej, siedemdziesiątej drugiej ostatnio, to wszystko wypływa, co pokazuje pewne problemy, jakie mają w ukraińskim dowództwie. I no, też mamy tutaj problemy z mniejszą ilością dostaw sprzętu, bo przecież ten sprzęt też nie jest zrobiony w takiej ilości. Prawie trzy lata wojny, natomiast no, produkcja, o ile na Ukrainie się rozwija, to no, na Zachodzie nie, niekoniecznie.
Ale to myślę, że to przyjdzie jeszcze czas podsumowań, natomiast takie małe podsumowanie już, żeby Wam przekazać, a my przechodzimy już do raportu. Odcinek kurski i zaczynamy. Jesteśmy na odcinku kurskim, słuchajcie, tutaj dalsze informacje o działaniach. Strona rosyjska przesunęła się tutaj na kierunku, czy można powiedzieć na wschodnim odcinku frontu w rejonie kurskim. Natomiast walki w rejonie Wesołego, na północ od Wesołego, cały czas tutaj działania jakieś manewrowe trwają. Mówi się o, o działaniach rozpoznawczych w rejonie Tetkino, w rejonie Sangostu walki, w rejonie na południe od Sangostu tutaj cały czas jakieś działania prowadzą Rosjanie. Mamy też działania rosyjskie w rejonie Olginówki. Natomiast tutaj też dość aktywnie działają oddziały ukraińskie, szczególnie ostatnio wprowadzane czy przebywające pododdziały ze sto czwartej i sto czwartej Brygady Obrony Terytorialnej, które tutaj, i chyba bodajże sto drugiej, jak dobrze pamiętam, które tutaj z wykorzystaniem dronów atakowały pozycje rosyjskie. Natomiast jeżeli chodzi o ten front, to tyle. Przejdźmy na odcinek charkowski. Jesteśmy na odcinku charkowskim. Tutaj mamy działania, dalsze działania na dwóch kierunkach, w kierunku charkowskim oraz wołczańskim. Jeżeli chodzi o kierunek charkowski, działania w rejonie Lipsy oraz Głębokiego. Tutaj jedna i druga strona nie osiągnęły sukcesów. Bardziej bym powiedział, że to działania o ograniczonym zasięgu, działania ofensywne, czy też działania rozpoznawcze. Walki w rejonie Staricy, tutaj grupy rozpoznawcze jednej i drugiej strony się ścierają, oraz w rejonie Wołczańska, tutaj Rosjanie no, cały czas prowadzą aktywne działania, nie mogą pogodzić się z utratą zakładów kruszyw i te działania w tym rejonie trwają. Tutaj główny ciężar walk spoczywa teraz na pięćdziesiątej siódmej, która wprowadziła do walki swoje oddziały, elementy swoich oddziałów, które przebywały wcześniej na, na tyłach, regenerowały się, więc no, to widać chyba po tym większym natężeniu walk. Szereg różnych grup chóru też tutaj działa, wywiadu wojskowego ukraińskiego, które cały czas tutaj, że tak powiem, prowadzą swoje działania. Natomiast jeżeli chodzi o ten sektor, to tyle. Przejdźmy na kierunek kupiański. Jesteśmy na kierunku kupiańskim. Słuchajcie, tutaj dalsze walki w rejonie Synkiwki. Elementy trzydziestej Brygady tutaj nadal działają. Walki w rejonie Stopowej Nowoseliwki oraz w rejonie Piszczanego. Ten sektor jest cały czas bardzo gorąco. Bardzo gorący, przepraszam, nie gorąco, tylko gorący. Rosjanie uzyskali dalsze postępy w kierunku rzeki Oskił. Mamy tutaj przesunięcie się linii frontu. No, próba rozerwania tego ukraińskiego frontu pomiędzy dwoma wioskami nie udała się, chociaż no, część terenu zdobyli, mają półtora kilometra tylko do, do rzeki, więc cały czas grozi tutaj rozcięciem, grożą rozcięciem stronie ukraińskiej, która nadal no, Działa tutaj z wykorzystaniem dronów, artylerii, natomiast nie ma tu działań, aktywnych działań ofensywnych strony ukraińskiej. Nie wiem, czy strona ukraińska liczy na, na błoto, natomiast no, ja spodziewałbym się jednak najgorszego, czyli przecięcia tego zgrupowania, co będzie sukcesem dla strony rosyjskiej i to trzeba też powiedzieć. Przejdźmy na odcinek południowy. Na odcinku południowym walki w rejonie Stelmachiwki oraz w rejonie tutaj Makijewki, Newerskie. Rosjanie cały czas próbują zdobyć ten sektor, wyrównać linię frontu, co świadczy, że tam faktycznie wojska ukraińskie operują. Mamy też walki w rejonie Newelskiego Nowosadowe oraz działania w kierunku Torskie, Jampoliwki. Tutaj Rosjanie też przeprowadzili niemrawe ataki. Walki w lesie syrebriańskim, gdzie obie strony działały dość aktywnie. Szczególnie aktywna sześćdziesiąta trzecia, która naprawdę tutaj bardzo aktywnie działa. Przejdźmy sobie na odcinek sywierski. Jesteśmy na odcinku sywierskim. Działania na dwóch kierunkach tak naprawdę, chyba głównych dwóch kierunkach, bo mamy walki w rejonie Biłochoriwki, która jest takim bastionem ukraińskim na tym odcinku frontu. W rejonie Fredoriwka, Pierieżne, gdzie Rosjanie też atakowali. Działania w rejonie Spirnego, bombardowana Iwanodariwka, działania rozpoznawcze o ograniczonym zasięgu w rejonie Wierchokamiańskie oraz bombardowany Siewiersk. To jest następne miasto, które no, tak naprawdę jest chyba miastem z nazwy, więcej tam ruin. Natomiast Rosjanie cały czas niszczą to miasto jako węzeł logistyczny czy węzeł zaopatrzeniowy dla wojsk walczących w tym rejonie, bo to dość ważne. Aktywne działania ukraińskie na odcinku pozostałej części trzydziestej Brygady, która tutaj trzyma, że tak powiem, linię frontu z podporządkowaniem innych jednostek. Część swoich oddelegowała na północ, natomiast pozostała część tutaj i elementy wzmocnienia bronią dość szerokiego odcinka, dość nie tylko bronią, ale też i aktywnie działają. Przejdźmy na odcinek Czasiw Jar Bachmut. Jesteśmy na odcinku Czasiw Jar Bachmut. Tutaj dalsze działania w rejonie Czasiw Jaru, ale bez sukcesów dla strony rosyjskiej. Wszystkie ataki zostały odparte. Rosjanie nie są w stanie przekroczyć kanału. Zresztą te walki, mam wrażenie, że ostatnio one się odbywają z takim mniejszym natężeniem. Tutaj Rosjanie po oddelegowaniu części sił, szczególnie w rejon Kurska, no nie mają aż takiej siły. Strona ukraińska wycofała się na swoje pozycje, na jakby na swoją główną linię obrony, co nieco jeszcze gdzieś tam obsadzają z, z wysunięciem. Natomiast no, bronią dość aktywnie, chociaż Czasiw Jar dość mocno już zniszczony i cały czas atakowany z powietrza. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Tutaj mamy dalsze walki w rejonie samego Torecka, bardzo mocne walki i dalsze działania z jednej i z drugiej strony. Z jednej i z drugiej strony tutaj wojska rosyjskie działają w centrum Torecka, atakując też inne rejony. Spotyka się to z akcjami ukraińskiego wojska jednostek specjalnych, które tutaj działają punktowo, atakując wyznaczone punkty, czy też założone, że tak powiem, zadania, czy wykonują za, założone sobie zadania, czy nakreślone zadania z wyższego dowództwa.
Да, типа четко.
Natomiast no, walki cały czas są i zmiany na tym froncie też są, one są tak dynamiczne, i że, że przechodzą czasem z rąk do rąk, natomiast ciężko tutaj powiedzieć, jakie są zmiany na linii frontu. Walki też w rejonie Nelipiwki, tutaj dość aktywnie działa strona ukraińska i rosyjska, obie strony tutaj dość aktywne. Tutaj ciężar walki wzięła na, na siebie brygada Azow, która część czy elementy tej brygady tutaj działają. Na pozostałym odcinku bez zmian. Przejdźmy na odcinek pokrowski. Tutaj nie ma zbyt dużych zmian, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Mamy walki w rejonie Chrodiwki, Nowochrodiwki, ataki rosyjskie są odpierane. Oczywiście tutaj sytuacja jest dość zmienna i dość dynamiczna, bo elementy sto pięćdziesiątej na przykład są pomiędzy Selidowe włożone, więc tutaj strona ukraińska działa z zgrupowaniami, które są czasem przemieszane, działają też w różnych zgrupowaniach, grupach operacyjnych, które bronią danych rejonów. Bardzo mocno broni się Selidowe, chociaż Rosjanie atakują z kierunku południowego i, i wschodniego, przepraszam, nie, nie zachodniego, tylko wschodniego. Mamy tutaj naprawdę dość ciężkie walki, co odzwierciedla też okrucieństwo, bo mamy tutaj przecież rozstrzelanie szesnastu ukraińskich żołnierzy ustawionych w linię. Brakowało tylko, żeby ustawili ich do tyłu i, i pakowali. Już nie będę mówił co. Natomiast nagrane to wszystko przez dron. Jest to kolejna zbrodnia. Pojawiła się ostatnio znowu rozstrzelanie jednego żołnierza, też jako zbrodnia, więc tutaj naprawdę to okrucieństwo jest niesamowite. Myślę, że no, kara kiedyś dosięgnie, jak to się mówi, karma wraca. Natomiast walki, tak jak powiedziałem, na tym odcinku frontu trwają. Przejdźmy na odcinek południowy całego odcinka frontu. Jesteśmy na południowym odcinku frontu, jak widzicie tutaj no, dalsze walki, szczególnie e, właśnie na południe od Selidowa. Selidowo, tak powiedziałem, atakowane. Strona rosyjska uzyskała niewielkie powodzenia właśnie na odcinku na zachód Nowoukrainki. Zdobyły tutaj zakład i zbliżyły się, czy wchodzą klinem chcąc zająć Cukirne. Tutaj do walki włączyły się pododdziały piątej Brygady Pancernej, które wykonywały tutaj przeciwuderzenie, żeby zatrzymać rosyjskie działania. Hirnyk broni się dalej. Tutaj główny ciężar obrony wzięła na siebie pięćdziesiąta dziewiąta, która dość skutecznie tego narożnika broni. Wejście do walki czołgów ukraińskich, działań tutaj rozpo-, działań rozpoznawczych jako, jako elementu przeciwdziałania ma swoje, bo to jest brygada, która chyba po raz pierwszy pojawia się z przebiegu całej wojny. Znaczy ja podejrzewam, że ona była już na wojnie na, na dwa tysiące dwudziestym drugim, gdy był taki krytyczny moment, to ona też się pojawiła, natomiast to były jakieś mniejsze oddziały, które uzyskały jakieś tam, powiedzmy, gotowość. Natomiast wejście do walki piątej Brygady Pancernej teraz pokazuje, że część tej elementów tej brygady cały czas w gotowości jest, jest szkolona z pozostałymi elementami, gdzieś tam tworzą, tworzą taką strategiczną pięść Ukrainy. Walki na kierunku Kurachowe, tutaj czterdziesta szósta odparła działania rosyjskie, wycofując się częściowo z Maksymilianiwki. Natomiast mamy dalsze postępy rosyjskie na południu, bo cały czas tutaj gdzieś te zmiany frontu są. Szczególnie w rejonie miejscowości Bohojawlenka. Rosjanie tutaj po zdobyciu Wuhledaru, Wuhledaru, Ugledaru przez, nie przestają nacierać, prowadzą działania. Obronę prowadzą tu jeszcze ukraińskie jednostki ze składu siedemdziesiątej drugiej, która dla mnie no, poniosła dość duże straty. Powiedziałbym, że dywizja wymaga, <laughs> dywizja, przepraszam, <laughs> nie mają dywizji, tylko brygady. Brygada wymaga przeniesienia do tyłu, odbudowy, natomiast no, jej wartość bojowa jest no, słaba. Ja uważam, że ona powinna za niedługo stąd zostać wycofana. Możliwe, że to się już dzieje na dniach, bo, bo no, byłoby to logiczne. Natomiast przejdźmy teraz na Zaporoże. Przypomniało mi się, nim przejdziemy do dalszej części, że na froncie znowu pojawiły się jednostki rozpoznawcze czterdziestej siódmej Brygady, które tutaj wspierają Ukraińców, wojska na froncie, przepraszam. Natomiast pokazuje to, że no, pewne jednostki szybciej, pewne elementy może szybciej, że tak powiem, przechodzą reorganizację czy też odnowienie. Uzupełnione sprzętem, szybciutko pojawiają się na froncie, gorzej z piechotą, z jednostkami cięższymi, z jednostkami wsparcia. Zresztą taką aluzję powiem, że, że cały czas gdzieś tam strona ukraińska, jeżeli wycofuje brygadę, to zawsze w ostatni, ich ostatnim momencie Naprawdę, gdy musi, wycofuje artylerię i rozpoznanie, szczególnie drony. Natomiast czasem bywa tak, że artyleria, drony i rozpoznanie cały czas jest na froncie, działa, natomiast pozostałe elementy albo przechodzą reorganizację, albo uzupełnienia i odpoczywają na tyłach, gdzieś tam prowadzą szkolenie. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, cały czas walki w rejonie Wełyki Nowosiłki, Wuhledar oraz w rejonie Robotyne-Werbowe. Przejdźmy na odcinek Wuhledar, przepraszam, Wełyki Nowosiłki. Jesteśmy na odcinku Wełyki Nowosiłki. Rosjanie po zdobyciu Wuhledaru działali tutaj dość aktywnie w kierunku też Nowoukrainki. Mamy też działania rosyjskie w rejonie Urożajne, Staromajorskie oraz ograniczone działania rozpoznawcze w rejonie Priutnego. Rosjanie cały czas tutaj naciskają czy prowadzą działania wiążące na tym odcinku frontu, próbując cały czas gdzieś tu wyszukać słabości w systemach ukraińskich, czy rozpoznając też pozycje ukraińskie. Przejdźmy na odcinek Robotyne-Werbowe. Tutaj działania rosyjskie w rejonie sektor, w sektorze Robotyne oraz w rejonie na zachód od Werbowego bez zmian dla linii frontu. Przejdźmy na odcinek chersoński. Tutaj mamy dość liczne ataki rosyjskie na tym odcinku frontu. Mamy tutaj też elementy sto dwudziestej trzeciej Brygady, które były przeniesione w Wuhledaru. Tam brygada, tam w ogóle z elementami tej brygady są problemy. No nie ma się też co dziwić, to jest tera obrona, nie liniowa. Chociaż niektóre tera obrony były zamieniane na jednostki operacyjne z racji swojej bitności, czy też zaangażowania, więc do tej pory ta brygada dość mocno tutaj siedziała. Elementy tej brygady wysłane w celach wsparcia okazało się, że jednak nie, nie podołały. Mamy też działania ukraińskie, które cechowały się atakami w rejonie Nowej Kachowki oraz rozpoznania tutaj też na samej rzece, czy też na licznych odcinkach tego frontu, jeżeli chodzi o ten odcinek chersoński. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Będę Wam bardzo wdzięczny. Bardzo Wam dziękuję za wszystko. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.